Szymon Hołownia potrzebuje poparcia pana prezydenta.
Widać, że wchodzi już w rolę uchodźcy.
Dla Polski z tego nic nie wynika.
Polska 2050 zniknęła. Bo ja to muszę powiedzieć.
Proszę cię bardzo.
Kto jest na końcu sondażu zaufania?
Nie wiem, kto jest? Kto jest?
Szymon Hołownia. <laughs> 19,3%.
A jesteśmy obaj podli w tym momencie, naprawdę.
Jak to podli, no?
Nie.
No ale to jest sondaż, który opublikował Onet, portal, którym kierujesz.
To jest druga osoba w państwie. Druga osoba w państwie.
Naczelni. Zapraszają Tomasz Sekielski i Bartosz Węglarczyk.
Myślę, że w koalicji jest duże wkurzenie na Szymona Hołownię, który no właśnie wbrew intencjom rządu się tutaj zachował.
Ale mamy taki niecny chyba podejrzenie, dlaczego Szymon Hołownia tak się brata z panem prezydentem.
No, chce podobno, jak ujawnił Onet zresztą.
Andrzej Stankiewicz napisał dzisiaj w Onecie, że Szymon Hołownia ma pomysł na siebie po listopadzie, jak przestanie być marszałkiem Sejmu, ale żeby jego marzenie, oczywiście to jest marzenie Polski, dla Polski, Polski przez Polaków, dla Szymona Hołowni się spełniło.
Właśnie.
Szymon Hołownia potrzebuje poparcia pana prezydenta. Ja oczywiście w żaden sposób nie łączę faktów nocnych kolacji, tego, że Szymon Hołownia wysyła mentalne kwiatki nieustannie do pana prezydenta, z tym, że Szymon Hołownia chce zostać, uwaga, wysokim komisarzem Narodów Zjednoczonych do spraw uchodźców. I żeby zostać na tym stanowisku, nie tylko potrzebuje głosu sekretarza generalnego ONZ-u, ale przede wszystkim potrzebuje wsparcia pana prezydenta, potrzebuje wsparcia rządu i
Ale też widać, że wchodzi już w rolę uchodźcy. Tak mentalnie, znaczy tak z koalicji, wiesz, on będzie jedyny, bo za chwilę Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz będzie rządziła Polską 2050 Szymona Hołowni, <laughs> bo twórca tej partii, jej lider znudził się polityką wyraźnie i tam bycie szefem partii tak nie bardzo, więc za chwilę nie będzie nawet w swojej partii, której i tak już właściwie nie ma, bo tam 1% w sondażach, 2% to jest w ogóle gleba i tam nie będzie za chwilę czego zbierać.
mentalnie już jest, tak, to prawda. Tak.
Więc Szymon Hołownia zrozumiał, że czas uciekać, no i będzie uchodźcą politycznym takim.
Rozmawiałem dzisiaj z Andrzejem Stankiewiczem, jego źródła są bezsprzeczne i bardzo poważne tej informacji o tym, że Szymon Hołownia chciałby przejść do pracy w ONZ-cie. Chciałbym jasno powiedzieć, że dla Polski z tego nic nie wynika, poza jakimś tam prestiżem, ale bez przesady. Kto z nas wie, jak teraz się nazywa Wysoki Komisarz ONZ-u do spraw uchodźców, a jak się nazywał poprzedni. To nie jest specjalnie istotna funkcja.
Znaczy to jest prestiżowa dla tego, kto ją zajmuje. No.
Ale dlatego, kto ją zajmuje, jest fantastyczna, to jest wysoka pensja, to są super samoloty, jeździ się po świecie, wygłasza się przemówienia, można się pokazywać w telewizji, jest fantastycznie. Także tak po ludzku rozumiem pana marszałka, dlaczego by chciał to stanowisko zająć.
I też rozumiem po ludzku MSZ, który chce mu pomóc w zajęciu tego stanowiska, <laughs> ponieważ oczywiście to oznacza, że Szymona Hołowni nie będzie w polskiej polityce, jeżeli zajmie to stanowisko.
No tak, ale jasne, tylko że tutaj pojawia się, słuchaj, tylko zobacz, została pewna pustka.
Więc to się wszystko tak wyjaśnia. Dlaczego nie chce być liderem partii? Będzie musiał się zrzec mandatu poselskiego.
Owszem, wszystkiego. Ale powstaje pustka i to też jest zaskakujące, bo zobacz, powstała przestrzeń, Polska 2050 zniknęła. I to nie jest tak, że ci wszyscy, którzy głosowali kiedyś na Polskę 2050, teraz głosują na Konfederację.
Mhm.
Część pewnie tak. Tych, którzy właśnie prorynkowi, tacy liberałowie gospodarczy, pewnie tak.
Mhm.
Ale ta część taka właśnie konserwatywno-obyczajowa, liberalna gospodarczo, wciąż jakby nie miała swojej partii. I wiesz, tutaj się naprawdę pojawia przestrzeń na nowe ugrupowanie, które to nie będzie ugrupowanie, które, nie wiem, będzie miało samodzielnie 30-40% poparcia, ale takie mocne 12 właśnie do 14, ugrupowanie, które zagospodaruje przedsiębiorców, ludzi biznesu, tych wszystkich, których się nazywa taką grupą aspirującą.
Mhm.
Pojawia się niewątpliwie przestrzeń i tutaj też będziemy obserwować moim zdaniem bardzo ciekawą rozgrywkę, bo na jesieni jest tak, kongres zjednoczeniowy w Koalicji Obywatelskiej, bo wiesz, że w ogóle jest pomysł, żeby w ogóle jeszcze się inaczej nazywali, nie już nie koalicja, znaczy Platforma Obywatelska to już w ogóle nie, Koalicja Obywatelska też chyba już nie i że będzie jakaś w ogóle nowa nazwa.
Mhm. Coś tam Polska. Teraz wszystkie te partie się tak nazywają.
Tak? Naprzód Polska.
Nie, ja tak przypuszczam, nie mam pojęcia, ale Obywatelska Polska, jest Nowa Polska, jest Suwerenna Polska, wszystko jest...
A, okej, nie wiesz. No zobaczymy jesienią, ale wiesz, znaczy Koalicja Obywatelska na razie no tak radzi sobie jak sobie radzi, jak cała koalicja zresztą 15 października. Więc pamiętasz te plotki, które też tutaj u nas się pojawiały w naszym jakże opiniotwórczym podcaście. Zresztą zachęcamy naszych widzów do kontaktowania się z nami. Bardzo liczymy na wasze opinie i pomysły na to, o czym rozmawiać, bo może macie jakieś takie tematy, którymi powinniśmy się zająć. Bo ja jeszcze chciałem powiedzieć, że na końcu tego sondażu, czekaj, no bo ja to muszę powiedzieć.
Nie, bo oczywiście... Proszę cię bardzo.
Kto jest na końcu sondażu zaufania?
Nie wiem, kto jest? Kto jest?
Szymon Hołownia, 19,3%.
<laughs> A jesteśmy obaj podli w tym momencie, naprawdę.
Jak to podli, no?
Nie.
No ale to jest sondaż, który opublikował Onet, portal, którym kierujesz, jesteś redaktorem naczelnym.
To jest druga osoba w państwie. Druga osoba w państwie. Ja muszę porozmawiać z redakcją, musimy sfałszować ten sondaż. Szymon Hołownia musi być na samej górze.
Ale też Adrian Zandberg, ale słuchaj,
Nie może być tak, że wysoki komisarz do spraw uchodźców, nie ufamy mu.
ale najmądrzejszy, jak to mówią, najmądrzejszy w grupie Adrian Zandberg przedostatni jest. <laughs> Naprawdę Nawet niżej niż Jarosław Kaczyński. Adriana Zandberga i Szymona Hołownię szczególnie gorąco pozdrawiam. Uważam, że tak, że to jest miejsce.
Ja miałem takiego nauczyciela od matematyki w szkole, który zawsze, jak rozwiązywaliśmy zadania, to wstawał i mówił: jesteście wszyscy głąby. I mam zawsze tak, przypomina mi się, nie wiem dlaczego zupełnie, ten profesor, jak Adrian Zandberg wychodzi na mównicę sejmową, to ja tak odruchowo wstaję, łapię za notes i tak trzeba zanotować wszystko, co mówi, bo on wie. Nikt inny, sami idioci na tej sali, a on jeden wie.
On wie.
I teraz powie, jak to zrobić.
Ale on wie.
Ostatnio się wypowiadał w sprawie dronów i wojska. I tak pomyślałem sobie, w pierwszym odruchu pomyślałem sobie, przecież on nie ma pojęcia o tym, ale posłuchałem go pół minuty i pomyślałem, wie, jak wszystko inne.
I on wie.
On wie, jak tą polską armię zrobić.
Tak. A czy moim zdaniem koalicja Konfederacji i partii Razem to byłoby super.
Wspaniałe by było.
Bo oni wiedzą.
Ale pod jednym warunkiem.
No.
Znaczy ja się zgadzam, nie żeby mnie ktoś pytał, ale ja się zgadzam na tą koalicję pod jednym warunkiem, że Adrian Zandberg zostanie ministrem obrony.
Tak, tak. A premierem Andrzej Duda. 50, no prawie 60% uważa, że nic z tego, że Andrzej Duda to się nie uda. Naprawdę. Szansę byłemu prezydentowi daje raptem niecałe 17%. A trudno powiedzieć aż 23,3%.
Ludzie się nie znają. Po prostu ludzie się nie znają.
Tak, 60, słuchaj, ale 61,3% pań wskazało, że były prezydent nie ma na to szans, a on się tak wylaszczył, wiesz. Ta siłownia, na siłowni ten paluszek nawet stracił, wiesz, on taki smukły, wysportowany i kobiety nie widzą przyszłości. To oznacza, że coś poszło mocno nie tak, Bartek. No taka jest prawda.
To jest zazdrość, to jest zazdrość.
Moja?
Nie tych kobiet.
A że on tak świetnie wygląda?
Pani Agacie zazdroszczą.
A, okej. Wśród mężczyzn negatywną odpowiedź na pytanie dotyczące możliwego przyszłego wpływu byłego prezydenta na politykę wskazało 58,4. No i tyle ciekawostek w tej kwestii.